Jestem trenerem sprzedaży, pomagam firmom układać procesy sprzedażowe i doprowadzać do tego, żeby ta sprzedaż była jak najbardziej efektywna. Moja praca polega na dzieleniu się wiedzą. Robię to zarówno na sali szkoleniowej, jak i w podcaście Dobra Sprzedaż, który jest dostępny na Spotify czy na mojej stronie internetowej. Cały czas sprzedaję swoje usługi samodzielnie, dlatego że wierzę, że to jest jeden z wielu wyznaczników mojej wiarygodności i tego, że cały czas jestem praktykiem. A poza tym, jak może być inaczej, że będąc trenerem sprzedaży nie lubię tej sprzedaży. Ja ją po prostu kocham i nie wyobrażam sobie życia bez tej sprzedaży. Klienci doceniają to, że ja szybko potrafię zrozumieć ich sprzedaż i specyfikę tej sprzedaży. I to, że kiedy pracujemy na sali szkoleniowej, to to wszystko jest oparte o ich konkretne przykłady z ich sprzedaży i narzędzia są do tej sprzedaży dostosowane. Jednym z elementów, który najbardziej cieszy w tym wszystkim, jest to, jak ludzie przychodzą i mówią, że to działa. Ja mam świadomość tego, że moje usługi w porównaniu do innych wymagają większej inwestycji. sto dziewięćdziesiąt siedem złotych i trzydzieści groszy, dokładnie tyle wynosił kapitał początkowy, kiedy rejestrowałem działalność gospodarczą. Ktoś może pomyśleć, że to szaleństwo. Ktoś inny powiedział kiedyś, że tylko szaleni ludzie są na tyle odważni, żeby zmieniać świat, no więc zacząłem zmieniać swój świat. Pierwszego klienta dla swojej firmy zdobyłem stojąc na rynku w Bydgoszczy i zaczepiając ludzi, pytając ich o to, czy prowadzą własny biznes albo zarządzają zespołem sprzedażowym. Kiedy już ktoś powiedział tak, to zapraszałem go do restauracji na herbatę i do dzisiaj to wygląda dokładnie tak samo. To znaczy, kiedy wybierzesz numer telefonu podany na mojej stronie internetowej, usłyszysz: dzień dobry, Szymon Lach, jak mogę pomóc?